Witam serdecznie i chciałbym wszystkich chętnych zaprosić na warsztaty Spotkanie Duszy i Uzdrowienie Ducha i Ciała, które odbędą się w Krakowie
W dniach 12 i 13 października.
Wracamy z powrotem do Krakowa, do tego samego hotelu, w którym odbywały się warsztaty, ponieważ otrzymywałem od Was wiele próśb o to, aby warsztaty wróciły do właśnie tych miast, w których były, więc spełniam Waszą prośbę.
Ten hotel ma to do siebie, że są dwa hotele obok siebie. Hotel Ibis droższy i hotel Ibis Budget tańszy. W hotelu Ibis droższym mam zniżkę i mogę zaproponować zniżkę, jeżeli chodzi o noclegi, jeżeli ktoś chciałby zostać na 2 dni. Natomiast w tym tańszym hotelu muszą Państwo indywidualnie sobie rezerwować miejsca. Wracamy do tego hotelu, w którym od początku w Krakowie były warsztaty. Do tej głównej sali, dużej, tuż przy recepcji.
Oczywiście rozpoczną się o godzinie 10, potrwają do około godziny 16-17, w zależności od ilości uczestników. Jeżeli ktoś miałby ochotę przyjechać na 2 dni na warsztaty, to oczywiście serdecznie zapraszam i dla wszystkich uczestników, którzy będą chcieli skorzystać z noclegu w tym hotelu, będziemy oferować zniżki, więc zgłoszenia na warsztaty i na noclegi przyjmuję pod adresem mailowym arondiagnosta@interia.pl. Proszę w tytule napisać datę warsztatów i na przykład warsztaty plus nocleg. Proszę zaznaczyć, ile osób ma być w pokoju, czy chcecie dwa łóżka osobne, czy jedno wspólne i w ten sposób będę mógł napisać Wam w mailu, jaka jest cena za wynajem pokoi i zarezerwować miejsce i na warsztaty, i oczywiście noclegowe. Jeżeli chodzi o listę zgłoszeń, to mogę powiedzieć, że są już w połowie zapełnione, dlatego że o tych warsztatach mówiłem na swoich czatach i tam wiele osób już zgłosiło chęć uczestnictwa. Natomiast teraz, jeżeli chodzi o gwarancję miejsca, to wpłata gwarantuje miejsce. Oczywiście dla moich stałych uczestników warsztatów, którzy napiszą, że chcą zapłacić na miejscu, będzie taka forma, ale bardzo bym prosił, aby 2 tygodnie przed warsztatami napisali do mnie, czy nadal są zainteresowani i chcą przyjechać na te warsztaty. Na listę rezerwową będę wpisywał wszystkie osoby, które mogłyby skorzystać z tych warsztatów, jeżeli zabrakłoby miejsc i ktoś by zrezygnował. Więc oczywiście wpłata jest gwarancją miejsca i będę na bieżąco wszystkich informował o tym, czy są miejsca, czy nie. Im szybsze zgłoszenie, tym oczywiście większe prawdopodobieństwo, że będą Państwo na tych warsztatach. Warsztaty Spotkanie Duszy, jak sama nazwa wskazuje, to Nauka medytacji i połączenie z własną duszą. Tworzy się je po to, aby ułatwić sobie życie. Oczywiście o wiele lżej się żyje wtedy, kiedy mam kontakt z własną duszą, z własną podświadomością, panuję nad własnym umysłem, nad myślami i staję się świadomym kreatorem własnej rzeczywistości. Opis tych warsztatów znajduje się oczywiście pod tym filmem, natomiast te warsztaty mają to do siebie, że tworzą mnóstwo cudów i oczywiście układamy je adekwatnie do grupy uczestników. Odpytuję o marzenia i pragnienia i wtedy tworzę warsztaty tak, aby te marzenia i pragnienia ludzi spełniły się i dzięki temu, że grupa pracuje mocno dla siebie i dla wszystkich osób, to spełniają się marzenia wielu, wielu osób, dlatego te osoby tak często wracają na te warsztaty i cieszą się one dużą popularnością od wielu, wielu lat. Ja się bardzo z tego cieszę, że są tak pięknie ułożone, że oczyszczają Waszą przestrzeń zdrowotną i tworzymy energię zdrowia. Uwalniamy z programów i z blokad, z klątw, złorzeczeń, z negatywnych emocji i energii, nie tylko Was samych, ale też osoby Wasze bliskie, o które prosicie. Oczywiście oczyszczamy karmę rodową, oczyszczamy przestrzeń związków, przestrzeń rodziny, tworzymy drogę do związków, tworzymy drogę do świadomej kreacji przyszłości, spełniamy marzenia, łączymy się z opiekunami, łączymy się z istotami od światła, ze źródłem, z Bogiem, wchodzimy w swoje poprzednie wcielenia, aby je poznać, kasujemy wszystkie strachy i lęki, łączymy się ze swoją duszą, aby zobaczyć tą cudowną, piękną energię, która w nas mieszka i oczywiście podróżujemy po kosmosie, łączymy się z istotami pozaziemskimi i często ludzie proszą o coś nowego albo wynika to z grupy, która chciałaby czegoś nowego doświadczyć i wtedy uzupełniam medytację o pewien fragment czegoś nowego. I wtedy zmieniam medytację i tworzę pewien fragment nowej medytacji, aby ludzie doświadczyli czegoś nowego. Te warsztaty Spotkanie Duszy są dla wszystkich osób, które chciałyby się nauczyć medytować i które oczywiście medytują i chcą poszerzyć swoją percepcję widzenia, poszerzyć swoją medytację. Ponieważ wiele osób medytuje po swojemu, a tutaj często słyszę, że no to, co przeżyłam na tych warsztatach, było niesamowite. Medytuję w domu, ale tutaj to naprawdę zadziały się cuda, zadziało się świetnie, zadziały się rzeczy <laughs> nieprawdopodobne i jestem zachwycony, zachwycona tymi warsztatami. Często słyszę cudowne, piękne, pochlebne opinie na temat tych warsztatów, dlatego tak ludzie często do nich wracają i proszą o to, aby one były w wielu miastach w Polsce. Dlatego postaram się spełnić tą prośbę. Są w Warszawie, teraz są w Krakowie i będą w 2024 roku w Gdańsku, więc jeżeli się okaże, że próśb przybywa, to pewnie dołączymy kolejne miasta w Polsce. Ale na razie skupiamy się na tych trzech miastach. Serdecznie zapraszam na Spotkanie Duszy. Odbędą się one oczywiście o godzinie 10, potrwają do 17. Na warsztaty Spotkanie Duszy należy przynieść swoją matę, karimatę, poduszeczkę pod głowę, może być opaska na oczy, Może być własny prowiant. Na miejscu jest woda, ciasteczka, banany i warsztaty składają się z dwóch części. Części teoretycznej, w której ja opowiadam, po co są te warsztaty, po co się robi te medytacje, jak medytacje pomagają w życiu, jak można je przełożyć do naszej rzeczywistości, jak otwierają drogę do obfitości, do świadomego kontaktu z duszą, z podświadomością, jak panujemy nad umysłem, jak zamykamy lęki i obawy, a tworzymy doświadczenie z naszej podświadomości, jak nasze poprzednie wcielenia pomagają nam w tym wcieleniu, jak wiedza z poprzednich wcieleń pomaga nam w tym wcieleniu i wiele, wiele innych takich aspektów jest w części teoretycznej. Oczywiście też odpowiadam na pytania ludzi. Bardzo często ludzie przyjeżdżają też z indywidualnym pytaniem i dzięki temu na warsztatach mogą otrzymać odpowiedź adekwatnie do swojej drogi, do swojej przyszłości. No i oczywiście jest część praktyczna, czyli medytacja, przeważnie dwie długie medytacje, dlatego że ludzie bardzo pięknie teraz podróżują, świadomie podróżują, więc doświadczają bardzo pięknie i często mówią, że nawet te 40-minutowe, 50-minutowe medytacje no po prostu są za krótkie, bo wydaje im się, jakby to trwało 15-20 minut. Więc cieszę się, że tak pięknie to wszystko odczuwacie i zapraszam do Krakowa. Koszt warsztatów to 300 zł i wszystkie informacje będą podane pod tym filmem. Do zobaczenia w Krakowie
w dniach 12 i 13 października. Pamiętajcie, że jest to hotel Ibis Kraków Stare Miasto, czyli ten hotel, od którego zaczynaliśmy warsztaty, a nie hotel, w którym ostatnio odbyły się warsztaty, czyli Novotel w Krakowie. Zapraszam do hotelu Ibis Kraków Stare Miasto i zapraszam na warsztaty. Pozdrawiam serdecznie.